Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i na samym wstępie chcę wam powiedzieć, że otwieram drugi kanał. Będzie tam content bardziej lifestyle'owy, więc wbijajcie do pierwszego linku w opisie. Myślę, że od początku maja zaczną się pojawiać tam filmy, które zapewne was zaciekawią. Także co, możecie strzelić łapkę w górę pod tym filmem, wpaść na mojego Instagrama, więc ja już się przedłużam i zapraszam was do oglądania. YouTuber o niku Shonduras postanawia iść ze swoim przyjacielem polować na duchy w ich biurze, które jest nawiedzone. Spotykają się o drugiej nad ranem i myślą, co mają zrobić dalej, gdy coś w innym pokoju pokrzyżowało im plany. Po kilku sekundach dźwięk słychać w całym domu. Upada krzesło, ale nikogo nie było w pobliżu i wszystkie światła gasną, nie pozostawiając im szansy, aby uciec. Po chwili zauważają, jak jeden z ich kolegów leży na ziemi, patrząc na niego pustym wzrokiem. Możliwe, że tylko udaje, ale nie wyjaśnia to sceny na końcu filmu. Jakaś długowłosa postać przebija się przez ścianę i zaczyna ich gonić, ale udaje im się uciec.
Dude, you hear that? Dude, I'm serious. Dude, what the? No. No. Let's go! Dude, let's go. Let's go. Kidding me right now? Kidding me? Did you see that, dude? You gotta go. Oh. No, it's locked.
Grupa ekspertów od spraw paranormalnych w Teksasie chciała udowodnić, że więzienie jest nawiedzone. Po dłuższej chwili spędzonej w murach więzienia zaczęli czuć gniew bez powodu. W końcu jeden z nich postanawia zmierzyć się z czymś, co jest odpowiedzialne za spowodowanie ich podwyższonego stanu emocjonalnego. Według jednego z nich czuje, jakby jakaś niewidzialna ręka trzymała go za gardło i dusiła. Wydaje się, że odgłosy, które robi później, wydają się odruchowe i bardzo prawdziwe. Po wybiegnięciu z budynku jego oczy zaczynają się robić czerwone. Wszystkie dowody wskazują na to, że miejsce może być faktycznie opętane.
Yo, Jay, we gotta get out of here, bro. Jay, dude, let's get out. Are you alright, man? Yo, man. Hey, come on, dude.
Ten dom w Bothell w Waszyngtonie jest opętany przez jakieś złe moce, które nie chcą odejść. Eksperci z całego świata zostali zaskoczeni tym odkryciem, wliczając w tym ten zespół. Czujniki ruchu wielokrotnie wykrywały ruch w miejscach, gdzie nikogo nie było. Słyszeli również dziwny śmiech, który rozchodził się po całym domu.
Yeah. You maybe direct it a little bit better. Maybe direct it a little bit better.
Ten film pochodzi z Pakistanu i ma charakter paranormalnych. Ekspert o nazwisku Salem i jego załoga późną nocą kręcą się po starym budynku. Chodzą tak długo, aż w końcu natrafiają na objawienie, którego istnienia żaden nie jest w stanie wyjaśnić. Po drugiej stronie pokoju stoi jakaś postać w podartym ubraniu, najprawdopodobniej czarownica. Robi trzy kroki do przodu, a następnie patrzy na nich. Po chwili znika. Salem wchodzi do pokoju i go przeszukuje. Z jego obserwacji wynika, że nie ma żadnych innych przejść, a w pokoju nikogo już nie ma.
कोई इंसान है ये हैं? ओए, बट वो देख बेबी, वो देख, वो देख, वो देख। ओ मुस्तफा, असद असद इधर, असद इधर, असद नहीं, वो जा रहा है, इसको रिकॉर्ड करो यार। चल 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 चल।
Osoba nagrywa w starym miejscu pamięci po zmarłych, które jest najwyraźniej nawiedzone. Kiedy się odwraca, by nagrać obiekt z innej perspektywy, ukazuje mu się jakaś postać z zasłoniętą twarzą. Ubrana była w białą koszulę. Nagranie wydaje się być nieprawdziwe, można to wywnioskować po jego reakcji. Wydaje się nie przejmować duchem. Możliwe, że zobaczył postać dopiero po nagraniu filmu. Autor nagrania następnie wchodzi do budynku, ale nikogo już tam nie było. Także to by było na tyle. Dzięki, że obejrzeliście do końca. Nie zapomnijcie wpaść na Instagrama oraz dołączyć na Discorda. Także ja nie zabieram wam już poranka, popołudnia czy też wieczoru, w zależności kiedy ten film oglądacie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.